Jakie tu ryby są w Wiśle, tak? Proszę pana, w Wiśle są tak, leszcze, podleszczaki, są, proszę pana, i sandacze, i szczupaki, i węgorze się trafiają, proszę pana, płocie, okonie. Można powiedzieć tak szczerze biorąc, że, że proszę pana, czasami to i pstrągi się trafiają, ale poza Warszawą, nie tu w Warszawie, na rzece, na Wiśle, trafiają się, bo byli ludzie, co łapali. No i sumy się trafiają, to duże, proszę pana. Także można powiedzieć, że teraz, tak jak się teraz patrzy na Wisłę, no to widać, że ona nie jest taka brudna, że powinna ryba się trzymać, tylko widzi pan, te tamy betonowe popsuły całą, całe, całe wędkowanie, dlatego że e, e, gdy były tamy z, z tej faszyny, to ta ryba się lepiej trzymała, a teraz to beton, beton i ta ryba, wie pan, ona nie ma żeru takiego, żeby po prostu, e, no i dla wędkarzy jest trudniej złapać z tam betonowych, bo ryba trzyma się przeważnie na korycie, bo tak pod te kamienie to się po prostu obawia podpływać. No i tyle mogę panu powiedzieć.
A wie pan, że były kiedyś jesiotry w Wiśle?
Były, jeszcze są podobno, jeszcze są podobno, ale to wie pan, unikaty gdzieś się trafiają. czterdzieści pięć lat wędkuję. Od, o, wie pan, żeby tak dokładnie powiedzieć, to może przesadziłem, ale tak e, według karty wędkarskiej o, od sześćdziesiątego ósmego roku.
To widział pan, jak się Wisła zmieniała, czystość wody.
Oj, proszę pana, Wisła się zmieniała, proszę pana, e, różnie. I statki pływały, proszę pana, i było koryto takie głębsze i w ogóle teraz trochę Wisła jest zaniedbana, proszę pana. Zaniedbana jest. Jakby zrobili jakieś, proszę pana, nad Wisłą jakieś ośrodki, jakieś bulwary, jakieś, jakieś kawiarnie, jest coś, to może by te ekolodzy by lepiej dbali o tę Wisłę, rozumie pan? A tak to wie pan. Wisła, jak, Wisła wtedy była e, e, dla wędkarzy dobrą, jak była, jak była dziką rzeką, dziką. A teraz tak, wie pan, i brudne są, i ludzie zostawiają śmieci, i butelki, i wie pan, no. Nie ma kultury. Nawet już wśród wędkarzy się trafiają niekulturalni. My nie jesteśmy wędkarze e, e, rzeźnicy, tylko wędkarze sportowi.